If you hadn't come along... Wait. I've seen you before. On the slab. You were dead.
To teraz będzie Kingdoms of Amalur Re-Reckoning.
Ama, lu, lu, re, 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 ko, ning.
Ja będę opowiadał teraz.
Remix, Selecta.
Uwaga.
Opowiedz.
Rewind select.
Kubar, ty też grałeś chyba trochę, nie?
Grałem, nawet streamowałem, tak.
Okej. Okay. Wszyscy chyba graliście w oryginalną wersję?
Ja miałem na 360 chyba tutorial przedem, tam się ginie, jakoś taki co? Taki motyw jest.
No tak, fabuła jest taka klasyczna, no budzimy się zrzuceni na stos ciał i wyłazimy stamtąd.
No właśnie,
I idziemy...
A wcześniej leżąc tam martwy możesz wybrać swój wygląd, tak?
Tak, dokładnie.
to ja pamiętam tyle, że prawie wyszedłem stamtąd, gdzie się obudziłem.
Jadąc... Okej. No i pojawia się główny zły i trzeba go dogonić przez całe 100 godzin gry i... No i coś tam się na końcu dzieje.
Wait, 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 Tartak, to ty tego nie skończyłeś?
Ja nie, ja tego nie skończyłem. To jest jedna z gier, to jest moja kupka wstydu na 360 Amalur właśnie.
Ha. Z jakiegoś powodu wydawało mi się, że ty to skończyłeś i byłeś jakimś niesamowitym fanem tego świata i tej całej historii.
Nie, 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 nie. On
Nie wiem, dlaczego
To może
podobał mi
to mi się tak
Maciu.
się.
ubzdurało.
Tak, to mogło się Maciowi podobać.
No.
Pamiętam, że byłem napalony na to i chciałem to skończyć, ale wyszło 50 innych gier i potem już nie wróciłem do tego, bo wiedziałem, że jak w to wejdę, to będzie 100 godzin spalonych, nie?
Może to było. Okej. Nie, Mike ma rację, to mógł być Maciu faktycznie.
Tak. I ja miałem podobnie, bo ja zawsze sobie mówiłem, kurde, chciałbym to kiedyś skończyć, bo w sumie mi się walka podobała i ta gra była taka czymś innym, nie? Tym bardziej, że tam fabularnie to całkiem się trzymało kupy i to wtedy i ładnie wyglądało i wszystko i mówię, no może kiedyś do tego wrócę, jak dadzą w jakimś plusie czy coś.
Mhm.
No ale wyszedł ten remaster i mówię, zagram w niego. No i ta gra jest... Dzisiaj ona się już nie broni, <laughs> niestety, bo jest... Konstrukcja jej jest taka bardzo archaiczna i ten świat, mimo tego, że jest duży, to jest strasznie pusty i tam się po prostu chodzi od miejsca do miejsca, po drodze nic nie ma, czasem wyskakują na nas potworki i to jest wszystko, co ta gra oferuje.
To prawda, no.
I idziesz od punktu do punktu, tam ci ktoś mówi, że dobra, to teraz zabij tego, ten mówi, drugi mówi, że to chodź ze mną, zabijemy jeszcze innego. Gdzieś jakieś znajdźki, lód, tak, takie klasyczne złote zbroje, niebieskie zbroje, fioletowe zbroje, jakieś miecze, to wszystko tam jest, ale naprawdę w międzyczasie wyszło tyle różnych gier i tyle open worldów mieliśmy, że ta gra się totalnie nie broni już dzisiaj. Także jak ktoś nigdy w to nie grał i ma taki głód jakiegoś dobrego RPGa, to nie bardzo bym mu to polecił. Ale przynajmniej powiedziałbym, że spróbuj, może cię chwyci sama historia, bo ona nie jest zła. Fun fact, pisał ją Salvatore, nie? Czyli
Okej.
Dali.
Robert Anthony Salvatore.
Salvatore Dali.
Tak.
Tak, on bardzo płodny, jeżeli chodzi o fantasy książki, gość.
Tak, i to jest całkiem, mówię, ta fabuła naprawdę jest fajna. Jak nikt w to nie grał, ja nie będę jej zdradzał, ale no gra się w to strasznie nudno. Tylko że ta gra nadal ma ten zajebisty system walki, który mi się podobał, pamiętam na 360, ja mówię, ja pierdzielę, to jest świeże, fajne i chce mi się to robić. Bo możesz, wiesz, mieć długi miecz, możesz mieć wielki miecz, możesz mieć jakieś czakramy, jakieś łuki,
Mhm.
tarcze, sztylety i każdy z rodzajów broni ma swój moveset, więc to się też odblokowuje poszczególne elementy i im dłużej w to grasz, im więcej masz odblokowanych tych skilli, bo tam jest całe takie drzewko umiejętności bardzo rozbudowane, to naprawdę się zajebiście w to walczy i ta walka jest taka, ma takie...
No, a do tego, przepraszam, no wypada ci lód, nie?
Mhm.
Kolorowy.
Tak, dokładnie. Wypada kolorowy lód, no to właśnie mówiłem już wcześniej o tym.
No.
Złoto jakieś tam, to cały jakiś system ekonomiczny jest. Bardzo fajny ten system takich kart, no bo gra się na tym opiera, nie? Że tam jesteś takim kimś, który się jakby sprzeciwił losowi i przybijasz się tak jakby do jakiejś karty, więc one ci dają też jakieś boosty. No to wszystko jest wplecione w fabułę tak całkiem zgrabnie i naprawdę chce się to robić. Ten pasek expa, który cały czas tam leci, powoduje to, że to jest takie interesujące, ale w tej walce to, co mi się najbardziej podobało, to jest ten taki moment, kiedy trafiasz przeciwnika, jest taka mikropauza, tak jak wiesz, w Street Fighterze byś miał na przykład. Że no, masz to poczucie, że okej, trafienie weszło, widzisz tam jakiś paseczek, jakieś cyferki lecą i cały czas coś jest więcej, czegoś, coś inaczej, jacyś nowi przeciwnicy, bossowie, no fajnie się to gra, tylko że poza tym cały ten wypełniacz pomiędzy tymi walkami jest cholernie nudny, tak na dzisiaj. Jedyne, co jeszcze go ratuje, no to jest dubbing, w pełni udźwiękowiona gra jest, voiceovery ma w każdym dialogu, także tutaj no, da się mimo wszystko. Tylko teraz takie moje takie zarzuty, że to jest niby remaster, ale tego praktycznie w ogóle nie widać, bo okej, gra się uruchamia, fajnie, na nowych komputerach czy tam na nowych konsolach, jest wszystko spoko.
To jest to prawda, no.
Tekstury są w wyższej rozdzielczości, Ale no jakoś nie widać tego, żeby to było jakoś nie wiadomo jak podpimpowane. Tam niby mówią, że doszły jakieś efekty świetlne, są jakieś tweaki w dystrybucji lootu, w rozstawieniu przeciwników, bo czytałem taki wywiad z producentem gry i on tam o tym wszystkim opowiada, nie? Tylko że ja w to gram i tak mniej więcej pamiętam, gdzie to było. Znaczy, że pamiętam, w co się w tej grze robiło, ale to było ile? 13 lat temu gra wyszła?
Mogło.
Nie pamiętam, który to był rok, 2000... No, w każdym razie na pewno wiele lat temu, no bo jednak dwie generacje wstecz. No i ja tego nie jestem w stanie wychwycić. Dla mnie to po prostu coś tam jest. I tyle.
Znaczy no problem jest taki, że
8 lat temu.
8 lat temu, okej, to nie 13, 8 lat temu. To dobrze, to się pomyliłem.
tak jak już wspomniałeś wcześniej, te lokacje są strasznie puste, bo tak wtedy się robiło, <clears throat> tak robiło się gry.
Tak.
To były takie połączone korytarze, nie? W których można było chodzić.
Tak, dokładnie.
Że niby to był las, nie? Ale nie, to nie był jeden otwarty las, tylko takie ścieżki połączone ze sobą.
Mhm.
No taka metoda BioWare'a
Tak.
Dokładnie, dokładnie tak.
przed Wiedźminem trzecim, nie?
I to było wszystko puste, wtedy to tak nie bolało jak teraz, bo wiemy, jak teraz się robi, nie? Gry, one muszą być zapełnione.
Mhm.
I myślałbyś, że jak zrobią remastera, to przynajmniej na przykład posieją zieleń, nie? Wszędzie, że będzie trawa, że będą krzaki, drzewa.
Na przykład, tak.
Tymczasem w ogóle tego nie ma. Jest w dalszym ciągu takie, wiesz, takie pustawe, tylko wyższej rozdzielczości, wiesz, tereny.
Nie, nie. Mhm.
I to wszystko.
Mi ta gra dzisiaj trochę Dragon's Dogma przypomina, bo ona też jest strasznie pusta i po prostu łazisz z miejsca na miejsce, to zajmuje kupę czasu i ta gra cię nuży bardzo szybko. Także ona jest dobra, jak sobie założysz podcast na uszy i coś tam będziesz słuchał w tle i ci umili te podróżowanie pomiędzy miejscówkami. Tym bardziej, że tu są takie archaizmy w stylu, że nie możesz wejść na górkę, więc musisz to obejść dookoła.
No.
Jak chcesz z tej górki zeskoczyć, to masz na przykład jedno miejsce, w którym możesz zeskoczyć.
Silnik
Zeskoczyć, no.
znowu BioWare i silnik Aurora, który nie pozwalał zmieniać poziomów, nawet jak to było 5 centymetrów wyżej, nie?
I musisz... Dokładnie.
Trzeba było rampy szukać.
Dokładnie, dokładnie coś takiego. No i to, no mówię, no słabo się to broni jednak, także ciężko mi jest tą grę polecić, naprawdę. Dodali do niej podobno nowy poziom trudności, very hard. Wcześniej chyba go nie było. To jest informacja, której ja nie jestem w stanie zweryfikować, bo nie mam tej poprzedniej, pierwszej wersji, tylko mówię to, co mi powiedziano, że jest i rzeczywiście ten poziom jest. Co ciekawe, do gry ma wyjść DLC nowe, <laughs> bo ona zawiera ta wersja DLC-ki, te, które były, ale w przyszłym roku ma wyjść jeszcze jeden dodatek, który się ma nazywać Fatesworn. No i podobno ma oferować tam kilka godzin rozgrywki. Zwiastun jakiś tam był jakiś czas temu i no okej, no dla fanów spoko, nie?
Mhm. Teraz poczekajmy, aż słuch po nim zaginie.
Tak, myślę, że to się stanie bardzo szybko. Także no Ode mnie to chyba tyle, jeśli chodzi o Kingdoms of Amalur Re-Reckoning. Ja się wynudziłem przy tej grze. Nie, nie, nie skończę jej znowu, no bo to jest gra na 120 godzin, tak jakbyś chciał wszystko zrobić. Ale no pobiegałem sobie tam trochę, tak, doszedłem chyba nawet dużo dalej niż wcześniej byłem na tej podstawowej wersji, na 360, ale nie skończę jej. Nie, nie przytrzymam je tak długo.
Okej. Ja chyba też nie. Też pamiętam, że nie skończyłem jej na 360 całej i też jakoś nie czuję, żebym miał potrzebę przejścia jej tym razem.
No, no.